Hejka. Ogólnie jestem dzisiaj dosyć smutna, bo jestem po prostu smutna. Niby powinnam pękać z radości, ponieważ, jak niektórzy mogą wiedzieć, oglądający Lasarnę, wygrałam Who's Toxo i to jest po prostu wow. I ja naprawdę jestem niezmiernie szczęśliwa. Niezmiernie, jakby, ale też zażenowanie niektórych zachowanym. Nie będę się tutaj za bardzo rozgadywać, bo więcej macie wyjaśnione na tym artbooku. Możecie sobie go przeczytać. Albo teraz zastopować film, albo zobaczyć go na moim koncie. Tutaj macie mój nick. I tak, jakaś osoba kochana, która nie potrafi przegrywać, zaspamiła mi mój status, bo wygrałam. Przykre, że tak bardzo nudzi ci się w życiu i nie umiesz pogodzić się z tym, że wygrałam. Ja się cieszę, że wygrałam i dziękuję bardzo wszystkim, którzy mi gratulowali, bo to jest po prostu wow. Jak widzę gratulacje, lovkiziomki, po prostu wow. Ja nie dowierzam. Ja patrzę na to i nie wierzę, że to widzę.